Zrobimy chwilę przerywnik. Zapraszam wszystkich muzykantów z instrumentami tu bliżej sceny. A Państwa wszystkich proszę o powstanie. Proszę Państwa, mamy piękną uroczystość, piękne dni Wieniawy, piękną uroczystość folklorystyczną, ludową. No niestety w ostatnim czasie trochę nas brakło, nie mogę mówić, bo mi się głos łamie. Mieliśmy na Facebooku i pogrzeby różnych muzyków, wspaniałych ludzi, których dzisiaj naprawdę nam brakuje. Ja przeczytam kilka nazwisk, na pewno nie wszystkich, bo wszystkich tu nie zdołałam może.
Chodźcie panowie wszyscy.
Zapraszamy tu muzykantów, zagramy razem dla nich, bo nie będziemy minutą pamięci czcić ich pamięci, ale piękną piosenką, którą na pewno wszyscy by chcieli wysłuchać i zagrać. Państwo zaśpiewacie z nami razem wszyscy. Ja myślę, że ci ludzie z góry naprawdę patrzą na nas, podziwiają nas i cieszą się, że tu wszyscy jesteśmy. I oby tak było jak najdalej, najdłużej. I ja myślę, że i ta pogoda piękna dzisiejsza, wczorajsza, to jest też ich zasługa. Prosimy tu kapelę. Przeczytam nazwiska osób, których nie ma wśród nas i oczywiście nie wszystkie. Pan Stanisław Stępniak oczywiście na pierwszym miejscu. Pan Jan i Piotr Gaca, Tadeusz Lipiec, pan Feliks Gibała, pan Henryk Dawidowski, pan Czesław Pańczak, pan Tadeusz Sałbut i jeszcze inni, których no, nazwisk nie wymieniłam, ale każdy ma kogoś w sercu, kto to związany był z ludowym występem, z kapelami. Prosimy bardzo, Wieź mnie koniku, ja myślę, że wszyscy umieją śpiewać. Kto chce, lubi, proszę tańczyć i będzie to wesoły hołd dla tych wszystkich. Śpiewamy. Przez zieloną wieś, przez góry, doliny do pięknej krainy, wieź mnie koniku, wieź. Przez góry, doliny do pięknej krainy, wieź mnie koniku, wieź. Tańczymy.
Przejechali przez góry, doliny. Zarżał konik głośno, zarżał konik głośno do ładnej dziewczyny. Zarżał konik głośno, zarżał konik głośno do ładnej dziewczyny. Napój mi kasztanka, napój mi kasztanka, boś moja kochanka. Napój mi kasztanka, napój mi kasztanka, boś moja kochanka. Jasienieczka stała, gości
Przyjmowała.
Konikowi owsa, Jasieńkowi buzi raz po raz dawała. Konikowi owsa, Jasieńkowi buzi raz po raz dawała. Dziękujemy bardzo wszystkim. Dziękujemy. Dziękujemy muzykantom, dziękujemy tancerzom.